Musimy z piechtą do goty za zasuwać. <laughs> To jest normalnie przerąbane. Tam muszę iść. Są te dziady? Jedź.
Hej, jeszcze więcej tych bestii! Porąbię te bestie na kawałki.
Dobra. Lepsze, że oni nie atakują tych pod, podopiecznych. I wracają się, to jest dobre. No chodźcie tu, chodźcie. Do goty. Już jest naprawdę końcówka, końcóweczka, końcu, końcunia gry. No, jeszcze chyba z osiem questów. Nie wkurzaj mnie, cierwojad. Piszę sobie. Nie chcę tutaj łazić za, z nimi kolejny raz.
Sam się o to
O.
Co tu się dzieje? Wszyscy walczą. Oj. Kobito, droga. No walczysz, spokojnie. Wszędzie ciało. Ten kraj jest coraz brutalniejszy.
Gorzej już być nie może.
Gorzej już być nie może. Co być nie może?
Ciebie to nie obchodzi.
No, źle jest.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Nie tak o.
Gdyby to było takie łatwe. Dobrze ci radzę.
Powinien był wiedzieć.
Tylko przestań się obijać. Lepiej się nie wtrącaj.
Ciebie to nie obchodzi.
O. Jest, myślałem, że Osza nie ma. Druga droga do Goty.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
O, pomyśl o tym.
Jesteście tu? Halo?
Gdyby to było takie łatwe.
No i co teraz?
Jakbyśmy nie mieli dość
Jesteśmy na miejscu.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Wiesz coś nowego, Gorn? Wyglądasz, jakby coś cię niepokoiło.
Ha! Ruszajmy do Trelis i ubijmy po drodze kilkuset orków!
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmienią.
Najpierw muszę uzyskać od ciebie jakieś informacje. Czy wiadomo ci coś na temat planów Torusa?
O, zapytaj Miltena, on będzie miał ci dużo do powiedzenia.
Wszystko jest
Wiesz, gdzie przebywa Thorus?
Thorus już niedługo będzie się wił pod moim butem. Ale najpierw Milten musi nam powiedzieć, gdzie go szukać. Ty z nim porozmawiaj, ja nijak nie mogę go zrozumieć. Mam niewiele czasu i wielu orków na głowie.
Gdzie?
Tylko tego nam trzeba.
Powiedz mi, gdzie znajdę Thorusa?
Jesteś gdzieś z magami.
Jakimi magami?
Thorus bardzo ciężko nad tym pracował. Po tym, jak zabrał mi oko Innosa, zawarł pakt z sześcioma potężnymi magami.
Co wiesz na temat tych magów?
Niewiele poza tym, że są źli do szpiku kości. Ich przywódcą jest mistrz przywołań.
Dlaczego Thorus zawarł z nim ten pakt?
Potrzebował ludzi o nikczemnych sercach, którzy byliby w stanie splugawić oko Innosa. Ja też tam byłem na wypadek, gdyby coś poszło nie tak. Jestem przekonany, że prędzej czy później Thorus kazałby mnie zabić.
Gdyby to zrobił, zesłałbym na niego tak straszliwą furię, że zacząłby błagać o szybką śmierć. Co jeszcze mi powiesz?
Obecnie magowie próbują z pomocą oka przyzwać coś, co może okazać się najpotworniejszą bestią w całej Myrtanie.
Istnieje jakiś sposób na zgładzenie tej bestii?
Tak, ale musiałbyś mieć ze sobą oko Innosa. To oko przyzwało bestię i tylko oko może ją unicestwić. Będziesz musiał zabić wszystkich magów, aby zdobyć oko.
Zapowiada się niezła zabawa. Chcesz mi towarzyszyć?
Oczywiście.
Dobrze, ruszajmy więc.
Jeszcze jedno.
O co chodzi?
Nie możesz zabrać oka po pokonaniu bestii.
Dlaczego? Nie możemy go zatrzymać? Przecież nie jesteśmy źli. Możemy wykorzystać oko do czynienia dobra.
Ten artefakt miał nigdy nie trafić w ludzkie ręce. Jest zbyt potężny. Moc nieokiełznana to moc niszczycielska.
Być może będzie to nasza największa bitwa, ale jedno wiem na pewno. Musimy udać się do bestii. Gdzie ona zostanie przyzwana?
Sposób, w jaki ta potężna bestia jest przyzywana, sprawia, że może ona pojawić się praktycznie w dowolnym miejscu w Myrtanie.
Będziemy wiedzieć, kiedy ona się pojawi?
Nie. Bestia pojawi się w ciszy i będzie uśpiona. Pozostanie przez jakiś czas w tym stanie.
Dlaczego będzie uśpiona?
W czasie snu nauczy się, jak panować nad swoimi mocami i korzystać z nich w naszym świecie.
Jak długo będzie spać?
Nie sposób tego dokładnie ustalić. Wszystko zależy od mocy i umiejętności maga, który ją przyzywa. Nikt wcześniej nie przyzywał tak potężnej bestii.
Czy Thorus wie, gdzie pojawi się bestia?
Nie. Nikt nie będzie tego wiedział.
A magowie, oni też nie będą wiedzieć?
Nie. Nawet oni.
Dlaczego?
Ta olbrzymia bestia to wielka masa mocy. Po przyzwaniu ta moc będzie szukać miejsca, w którym może się zagnieździć i zacząć funkcjonować w naszym świecie. Żaden mag ani żaden śmiertelnik nie jest dostatecznie potężny, by móc kontrolować taką dużą ilość energii. Jednakże magowie będą znali prawdopodobne miejsca przyzwania.
Lepiej nie zwalaj.
Znasz te miejsca?
Nie, ale wiem, że mistrz przywołań posiada specjalną mapę, która mogłaby nam pomóc. Zdobądź tę mapę, a ja wskażę ci te miejsca.
Nie możemy wydobyć tych informacji od magów siłą?
To się nie uda. Oni rzuciliby na siebie czar, który sprawiłby, że nie pisnęliby ani słówka.
Thorus zesłał na tę krainę niewyobrażalne, śmiertelne niebezpieczeństwo. Musimy go dopaść. Thorus musi słono zapłacić za to, co zrobił. Musi cierpieć. Musi zginąć. Dzisiaj!
Za mną.
Ciebie to nie obchodzi.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
No to idziemy.
Co mógłbym ci to powiedzieć?
Żartujesz sobie?
W końcu i tak cię do tego zmuszą.
Gdyby to było takie łatwe.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Ciebie to nie obchodzi.
Lepiej się nie wtrącaj.
Gorzej już być nie może.
Tylko przestań się obijać.
Zapiszę sobie. Momencie.
Jeszcze jedna z tych wrednych bestii. Borak!